Jakieś wytyczone trakty komunikacyjne typu tam właśnie.
Wychodzony przez ludzi.
Tak, i że trzeba po prostu przyjąć to jako już fakt, jako nazwijmy to umownie, w cudzysłowie, prawo lokalne.
Tutaj będzie problem.
Skoro tak zostało wydeptane, tak ma być. Ja uważam, że nie. My możemy przywrócić. Dlatego też sugerowałem, żeby postarać się nałożyć ten plan zaproponowany przez tą firmę, która opracowała ten plan zagospodarowania, na istniejący plan katastralny tej części miasta i dostosować w dużym przybliżeniu, albo nawet jeżeli się uda, dokładnie ten układ. Oczywiście tych alejek było więcej w tym cmentarzu. Nie wszystkie muszą być zachowane. Stwierdzenie, że ludzie i tak będą deptali, bo są przyzwyczajeni do skracania sobie drogi. No, mi się bardzo spodobała wypowiedź Roberta Kępy, który sugerował, że są w tej chwili dobre, nowe formy ograniczenia takiej swobodnej przechodzenia poprzez właśnie nasadzenie choćby tego niskiego żywopłotu. Mi się ta propozycja bardzo spodobała. Uważam, że to jest bardzo fajne rozwiązanie, które by poprzez właśnie odpowiednie nasadzenie wytyczyłoby raz, że układ alejek, a dwa, wskazywałoby, gdzie znajdowały się kwatery z pochowanymi tam byłymi mieszkańcami Giżycka. Także tutaj ja nie zamierzam toczyć wielkich wojen, bo mi się wydaje, że sprawa, jak stwierdził Paweł, jest prosta do rozwiązania. Można pewne rzeczy skorygować. Ja zdaję sobie sprawę, że zostały poniesione pewne koszty. Błędem byłoby dalej brnąć w obronę tego projektu, ponieważ on narusza ten charakter tego miejsca, a właśnie dołożyć starań, żeby za być może niewielkie pieniądze dokonać korekty. To, co zresztą pani burmistrz sugeruje w tym piśmie, dokonać korekty układu tych tras komunikacyjnych przez to miejsce, aby zapewnić tym zmarłym, powiedzmy sobie, leżącym na tym miejscu względny szacunek ze strony współczesnych mieszkańców. Co do z kolei dotyczy tego placu zabaw, no tutaj to też jest, też można by powiedzieć, dyskusyjne. Lokalizacja w tym miejscu, zgadzam się z Pawłem, z panem burmistrzem, że jest on zlokalizowany na tym planie w miejscu, gdzie nie było cmentarza, tylko też jest, czy jest racjonalne lokowanie placu zabaw stosunkowo niewielkiego w miejscu położonym nie tak blisko, nie tak daleko od najruchliwszej ulicy miasta, gdzie dzieci raczej powinny mieć spokój i względną ciszę, a lokalizacja nastąpi w miejscu, gdzie są i spaliny, i hałas, i może być nawet forma niebezpieczeństwa, bo dziecko może wybiec na przykład na ulicę. Także mi się wydaje, że tu się zgadzam, jeszcze raz powtarzam, jest to sprawa prosta, tylko kwestia chęci, czy chcemy dokonać tych korekt. I tylko tyle.
Dobrze, proszę bardzo, kolega Boś, po kolei, tak jak Państwo się będą zgłaszać. Mirku, proszę.
Pan był łaskawy użyć kilkakrotnie słowa, że miasto jako projektodawca nie uwzględnił, że ten teren jest pod nadzorem konserwatora zabytków. Na jakiej podstawie sądzi pan, że urząd tak uważa, że właśnie nie jest pod nadzorem konserwatora zabytków, bo wplątały się pewne tu nieporozumienia, przynajmniej dla mnie. Tymczasem pani burmistrz pisze, przytaczam, trzeba pamiętać, że teren ten jest pod nadzorem konserwatora zabytków, który czuwa i będzie czuwał nad tym miejscem.
Odpowiadam, czy pani burmistrz uważała tak w momencie, gdy była opracowana koncepcja zagospodarowania tego terenu?
Tak uważałem.
Aha, czyli po konsultacjach...
Czy pan radny zapoznał się z treścią pism, które panu radnemu zostały przygotowane na to posiedzenie?
Proszę.
Ja przepraszam bardzo, ja na sesji informowałam, że Pan tutaj pozostawił do wiadomości wszystkich radnych całą wymianę dokumentacji pomiędzy wspólnotą a miastem.
Nie mieliśmy tej dokumentacji.
I tu jest to bardzo dokładnie wszystko wyjaśnione pismo po piśmie, dlatego właśnie teraz tego szukałam.
Więc wyjaśnię panu radnemu, że w momencie, gdy rok temu była przygotowywana koncepcja
My tego nie widzieliśmy.
rewitalizacji tego terenu, stanowisko władz miasta było takie, że park ten nie podlega ochronie konserwatorskiej.
Nie jest to prawda. Mogę?
Tak, ale tak jakoś wynikało z tego, Panie Burmistrzu, co Pan tam pisał.
Nie, nie jest to prawda. Staram się wyjaśniać.
Swoje, przepraszam,
Niestety, gdy się mówi o rzeczach prostych i konkretnych, należy operować faktami, a nie sformułowaniami typu wydaje mi się, myślę, uważam. Decyzja konserwatora o umieszczeniu w rejestrze obszaru jest rzeczywiście z lat 80., jest nieprecyzyjna, niedokładna i można sobie interpretować ją jak kto chce. Ale Rada Miejska, trzeba by spojrzeć na nagłówek, parę lat temu uchwaliła, 2-3 lata temu uchwaliła plan zagospodarowania tego terenu. Prawnik na pewno wie, że wszystkie tego typu dokumenty planistyczne są uzgadniane dokładnie ze wszystkimi służbami, w tym z konserwatorem zabytków. I są dwie kategorie ochrony konserwatorskiej. Jeden sposób ochrony jest to obszar chroniony przez konserwatora zabytków, używając w skrócie. Obszar taki jest chyba na połowie terenu naszego miasta, może troszkę mniej. I na tym planie akurat jest zaznaczony fioletową linią i ona sobie biegnie daleko, daleko, daleko w różne miejsca. W całym obszarze chronionym jest Park i cmentarz. W tym obszarze chronionym jest zaznaczony, uzgodniony z konserwatorem zabytków, obszar, który jest obiektem zabytkowym. Tym obiektem zabytkowym uzgodnionym z konserwatorem zabytków jest cmentarz dzisiaj ograniczony płotem. I takie są po prostu fakty. Czyli cały obszar jest chroniony konserwatorsko, natomiast część jest obiektem zabytkowym. I nie można mówić, że obiektem zabytkowym są drzewa, alejki, tylko obiektem jest cały ten teren i tyle. Takie są po prostu zimne fakty wynikające z prawa. Jeśli, to też jest technika, o której prawnik na pewno wie, że jeśli się przystępuje do jakiejkolwiek dokumentacji technicznej, do czegokolwiek, to z góry wiadomo, to w umowie jest zawarte, chociaż nawet nie musi być zawarte, że projektujący musi mieć wszystkie uzgodnienia co do jednego, bo bez tych uzgodnień nikt nie zapłaci ani 10 groszy za dokumentację techniczną. I oczywiście ta dokumentacja techniczna była uzgadniana z konserwatorem zabytków wojewódzkim, który w pierwszym etapie nie wyraził zgody, uchylił nas, czy nie zgodził się na niektóre elementy naszego projektu i my tą decyzję wojewódzkiego konserwatora zabytków zaskarżyliśmy do Krajowego Konserwatora Zabytków i Krajowy Konserwator Zabytków wykazał ewidentne błędy wojewódzkiego konserwatora zabytków i wprost nie może nakazywać, bo nie ma takiej siły, ale wskazał, w jaki sposób powinna być tam decyzja wojewódzkiego konserwatora zabytków. I decyzja wojewódzkiego konserwatora zabytków została wydana. Więc mówienie, że ktoś ignoruje, że ktoś nie współpracuje z konserwatorami zabytków, jest po prostu ewidentną bzdurą, fałszowaniem ewidentnej rzeczywistości. To nie tylko wojewódzki konserwator zabytków zajmował się tym parkiem, ale również krajowy konserwator zabytków.
Proszę bardzo, przepraszam, za chwilę.
Mogę?
Mirku, czy ty dokończyłeś swoje pytania?
Tak, ja konkretnie pytałem o tego konserwatora, bo to było takie niejasne, pan
Dobrze. Chwileczkę, dobrze?
Tylko jedno zdanie ad vocem.
kilka razy użył tego słowa.
Proszę.
W marcu ubiegłego roku stanowisko miasta było takie, że część parkowa, czyli nie mówimy o cmentarzu, tylko właśnie o tym parku. Część parkowa stanowiąca pozostałość po zlikwidowanym cmentarzu komunalnym nie jest objęta przywołaną decyzją WKZ w Suwałkach. Pismo konserwatora zabytków przywołuje decyzję, która brzmi, że do rejestru zabytków wpisany jest cmentarz wraz z przyległym parkiem.
Cmentarz o powierzchni to należy czytać wszystko, o powierzchni 2,3 hektara, a ta powierzchnia jest 2,3 hektara lub 2,17 hektara.
Cmentarz wraz z przyległym parkiem.
Tam jest wymieniona powierzchnia. Jeżeli się jest rzetelnym prawnikiem, to wypada czytać wszystko.
Proszę bardzo, pan Paweł.
Proszę Państwa, akurat tak się składa, że żyję tu w Giżycku tyle lat, ile Polski Ludowej i tej nowej. I ten cmentarz dobrze pamiętam, ale nikt dzisiaj nie chce tego przyjąć, że kiedy tam ten cmentarz był, był on na obrzeżu Giżycka, a nie tak w środku, jak dzisiaj jest. Bo pobudowane tam zostały domy, różne rzeczy, drogi i tak dalej. A kiedyś tam było czyste pole i nic więcej.
I to w tą stronę, nie?
No, w tamtą stronę, no bo to osiedle 30-lecia powstało, tak i tego.
No, no, no. Na kościół. Tak.
I dzisiaj to musi być przystosowane do potrzeb ludzi, którzy tam żyją. I my se możemy według starej receptury powytyczać te alejki. Tylko ludzie jak będą chodzili tak, jak im jest wygodniej. Dobrze pamiętam, jak przy tych blokach pegerowskich na Kościuszku postawiono płot, no żeby ludzie przez tą część cmentarza nie chodzili. Dzisiaj tego płotu nie ma, bo ludzie go porozwalali. No to można, czemu? Wszystko można zrobić, tylko jeszcze trzeba będzie zatrudnić 5 do Straży Miejskiej, żeby tam stali i pilnowali tego. A ludzie i tak będą chodzić. No to jest wszystko, bo będą robić to, co im wygodniej. Poza tym musimy sobie wziąć pod uwagę, że to nasze społeczeństwo w Giżycku nie spadło z księżyca. Dzięki II wojnie światowej znalazło się tu. Ja tu w ogóle nie chciałem jechać.